Dzisiaj jest szóstego listopad, e, dzisiaj są moje urodziny, ale również e, miło od rana spędzam czas w szkole. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Myślę, że, że dzieciaki też są zadowolone. I widać tutaj w szkole, jaką dużą rolę spełnia klub, e, jako rozwój zdrowia, sportu.
W tych zawodach każdy może otrzymać swój medal na miarę swoich możliwości. Dzieci chętnie biorą udział w takich zawodach. Co roku dopytują się o taką po prostu imprezę. Również jest nam miło, bo co roku na naszej olimpiadzie gości, goszczą przedstawiciele G K S Górnik Łęczna, którzy fundują medale dla wszystkich pierwszych miejsc w każdej z kategorii. W tym roku jeszcze dodatkową atrakcją jest właśnie obecność na naszej olimpiadzie przedstawicielki z Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej, która zorganizowała nam bezpłatną loterię fantową, która cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Jest to oczywiście również dzięki pomocy, dzięki wsparciu Górnika G K S Górnik Łęczna.
Bardzo fajne doświadczenie. Pograliśmy z dziećmi, pobawiliśmy się, także yy, miło spędzony czas.
Super akcja, fajnie się bawiliśmy, pomogliśmy trochę w organizowaniu, w organizowaniu ćwiczeń, konkurencji, także myślę, że mieliśmy jakiś wkład w tą olimpiadę. Myślę, że, że Górnik Łęczna przyłączył się do, do takiej fajnej akcji. Myślę, że takich inicjatyw będzie coraz więcej.
Jest nam bardzo miło, że mogliśmy gościć tutaj na takiej fajnej imprezie. Można powiedzieć, że tutaj dzieciakom sprawiło wielką radość to, że tutaj e, jesteśmy. Dało się to odczuć zresztą tutaj po e, chęci do zdjęć i autografów. Dlatego dla nas to bardzo, bardzo fajne wydarzenie i, i tak naprawdę oby takich inicjatyw jak najwięcej, bo gdzieś tutaj dzieciaki mają możliwość pokonania swoich barier, jakichś tam e, słabości. E, I to jest jak, jak najbardziej pozytywne, a zresztą wszyscy wiemy, że sport rozwija.
Fajnie, autografy możemy dostać, tak jak y, dostajemy plakaty. Y, I właśnie dziękujemy Łęczyńskiemu Stowarzyszeniu Wyrównywania Szans, że y, mogło zorganizować nam właśnie taką olimpiadę integracyjną dla y, klas integracyjnych.
Czternasta Olimpiada Integracyjna, bardzo fajnie Górnik Łęczna przyjechał, mogliśmy z nimi pogadać, zrobić sobie zdjęcie, z, podpisali nam autografy, dali plakaty. Ogólnie jest bardzo fajnie, myślę, że mamy dobre wyniki. Mam nadzieję, że wygramy. Niech żyje G K S Górnik!
Górnik Łęczna! Górnik Łęczna! Górnik Łęczna! Górnik Łęczna!
Niech żyje Górnik Łęczna!
Czternasta Olimpiada Integracyjna dobiegła końca. Jak zawsze wywołuje ona wielkie emocje, ale zawsze cieszymy się, że możemy się wspólnie spotkać, wspólnie rywalizować i wspólnie się bawić. Integracja to ja, ty, czyli my wszyscy. I chyba to jest najpiękniejsze, że wtedy, kiedy wkła-, włą-, dołączamy do tego nasze uczucia, nasze serca, to wtedy to jest takie autentyczne i cieszę się, że mogliśmy wspólnie tutaj uczestniczyć na czternastej Olimpiadzie Integracyjnej w naszej szkole, w Zespole Szkół numer dwa w Łęcznej. Jak zawsze możemy liczyć na wsparcie Górnik Łęczna i jeszcze raz chciałbym złożyć w imieniu i stowarzyszenia, i szkoły naszej serdeczne podziękowania, że drużyna jest z nami, nas wspiera i myślę, że to jest ważny taki element integracyjny i naszego miasta, i klubu, i naszej szkoły, i naszego stowarzyszenia. Dziękuję bardzo.